No, siemano. Y, Siema, siema, elo, witam, witam. I o zdrowie pytam. A, L. No dobra, zaczynam odcinek. E, Tutaj mamy ten domek nasz. To było łopatę jeszcze trzeba zrobić. Wyprodukować. Mm. Yy, żelazo by trzeba było, można by było przepalić. Mamy te osiem diaksów, to poczekajcie. Zrobimy z nich, yy, z tych ośmiu diaksikonów. Mm, takie coś. Nie no, takie, na takie coś też mnie nie stać. Nie mamy patyków. A ja pomału jestem już coraz lepszy. Znaczy lepiej uzbrojony ogólnie. Dobra, słuchajcie, idziemy robić taki jakby znacznik portalu. Mm, tam. Czekajcie tylko. Yy, muszę właśnie tam iść do tego portalu. Zrobimy znaczek. Gdzie to jest? Podejrzewam, że może się zarespić yy, ten, ten taki fajny pieśniaczyna, nie? Elowyna. Mm. To chcę znaleźć jeszcze. Ten, ten taki fajny tytuszkowiec. Tytuszkowiec. Tak zwany. Poczekaj. Mm. To było gdzieś tutaj, nie? Ten kejwik. Gdzie była lawa. Mhm, gdzieś tutaj. Kurde, zaraz będzie noc. Mm, czekajcie. Szukamy tutaj wioski.
Nie, zmarnuję sobie. No poczekajcie. Słuchajcie. Mm. O, kilofik ten diaksowy, jakie to jest piękne. Jakie to piękne jest. Dobra, poczekajcie. O, to szybko kopię. Dobra.
Grasz?
Przepraszam, to mój y, tata. Na chwilę wszedł mi do pokoju. I teraz sobie poszedł, a więc żeby nagrywać dalej. O kurde, zaraz będzie trochę łatwiej mi poszukać to. Y, nie wiem, gdzie to było, poczekaj. A to tutaj czasami nigdzie nie było? O, teraz nie wiem, gdzie jest ten portal. Był ważny dla mnie. Poczekajcie. Sobie wezmę mięcho. Ja nie wiem, po co mi ono jest. Czekajcie, czekajcie, czekamy. Tam to czasami nie jest? Poczekaj. Na pewno nie, to na pewno nie jest tu. Teraz nie wiem, gdzie był ten cave. Poczekaj, tutaj nie ma, nie ma, nie ma tutaj nigdzie. Czekajcie. Czy czasami nie ma? Ej, no nie ma tego portalu. Bo ja kiedyś indziej do niego pójdę. Teraz nie wiem, gdzie on był. Tutaj nie ma, nie ma. Dobra. Mm. Dobra, idziemy z powrotem. Kiedyś indziej to znajdziemy. Może już będzie wieśniak. Tutaj jest.
Dobra, idziemy z powrotem. Kurde, no. <sighs> Trochę mnie to wkurzyło. Nie powiem, że nie. Dobra, przejdziemy do domu przecież. Się nie, nie ma, nie ma się tego co denerwować taką dużo, nic mi się teraz nie może stać, jedynie coś w mojemu domku. Już. To, nie, ja muszę zamykać ze sobą drzwi. Co to jest? Nagle creeper. Oh man. Mm. Idę spać. Ciekawe, czy ten wieśniak już jest. Pewnie nie ma go. Czy się nie zarespił. Nie, nie ma żadnego wieśniaka. Szkoda. Tylko czy ktoś tutaj będzie? Nie wiem, może się zarespi ktoś, ale ciężko. Czekaj. Mm. Tyle będzie mi potrzebne i coś jeszcze. Tyle, tyle. Dwa badyle. Mm. Nie, jak się robi kompostownik? Nie, bo to sześć jest. Co? Po co ja tyle tego robiłem? To fajnie wygląda. <laughs> O, tutaj zrobimy sobie jeszcze taką półkę. O. To coś. Nie wiem jeszcze, ale coś pewnie tak. A nie, jak się robi kompostownik?
Aha, to takie buty. No to trzeba mówić od razu. Trzeba było mówić od razu, że tak się to robi. Dobra. Możemy iść. Położymy. Jakiegoś wieśniaka. I teraz powinien się dorespić jakiś. W pobliżu jest taka rzecz, no to musi, no. Co mam dalej mówić? Mm. Nagle wychodzę i mówi wie, wieśniak, oh man. Dobra, to niech mi się jeszcze przypali. Ja idę do portala. A, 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 a. Muszę się z piglinami trochę pochlan- pochlandlować, kurde. Z piglinami trzeba pochlandlować. Gdzie do pieska? Kiedyś będę miał go. Kiedyś będę miał Azurka. Czy szajka mojego. Trzeba też oświetlić, żeby było jasno. Dobra, idziemy. Żeby tam gaz to nie był. Jak to będzie gaz, to się tak wnerwię, że to się... A co mi zrobi gaz? Nic. Co jeszcze żyje? Co ja zrobię? O, dla ciebie nie, bo ty mi zabierzesz. Mi nic nie dasz. Mam dobre twoje. Możesz się przesunąć. Co mi dasz? I wracaj tu z łupem. To dostałem chyba nie wiem co. Nie, to ja mama, ja mama mojemu nie daję. Bo one chyba kradną.
O, obsydian. Czy jakieś perełki? Byście mogli, to bym chętnie od was chciał. To macie. Rodzina, to złoto, ja nie mogę, mały przybiegasz. Mały niech nie ma. Mały mi wziął. Żeby mi tego nie... No wiedziałem, że mi to zabierze. To mi tu no gnoju. Ja go zabiję. No i dobrze. Będę gnoja. Drugi obsydian dostałem. No, takie słabe rzeczy wydajecie, no. Pigliny. Cały czas gdzieś słyszę gasta.